Chociaż są i tacy, co zarabiają dobrze. Zgadzam się z tym. Więc trudno będzie podnieść te dochody, zwiększając obciążenia. Powiedziałem, że trudno będzie znaleźć je z podatku dochodowego, więc cóż robić? No jedyna recepta. Trzeba racjonalnie przyjrzeć się wydatkom i na to rzeczywiście trzeba więcej czasu. Ja kiedyś tu powiedziałem panu burmistrzowi, wiceburmistrzowi, że każdą złotówkę musimy trzy razy w palcach obrócić, zanim ją wydamy, żeby to był naprawdę racjonalny wydatek. I jeszcze chcę Państwu powiedzieć, na co my w tym budżecie wydajemy pieniądze. Uważam, że wszystkie te inwestycje zaplanowane na ten rok, bo nikt o nich nie mówił, to są potrzebne inwestycje. Ja kilka wymienię takich. Budowa alejek na cmentarzu komunalnym. No przecież trzeba chować, groby są potrzebne, trzeba chodzić po tym cmentarzu. No jest zakup wyposażenia na, do Urzędu Miasta za pięćdziesiąt tysięcy. Jest modernizacja obiektów szkolnych i sportowych. To tutaj ubiegamy się o środki unijne. Jest budowa garażu przy szkole podstawowej numer trzy na samochód, który dowodzi, dowozi dzieci niepełnosprawne do, do Lublina też. Jest przebudowa pomieszczeń w szkole podstawowej numer jeden. Też potrzebny był lokator filii, teraz zwolnił lokal, trzeba to dostosować na potrzeby szkoły. Jest wykonanie dokumentacji na przebudowę kotłowni węglowej z węglowej na gazową w szkole podstawowej numer jeden. Jest w końcu zakup i wymiana pieca w szkole podstawowej cztery, bo się psuje ten, który jest. Jest wymiana dachu w gimnazjum dwa, bo taka potrzeba jest. Budowa oświetlenia ulicznego, budowa ogrodzenia w parku miejskim, no i te inwestycje ośrodki unijne, jak budowa Centrum Kultury Europejskiej. Więc panie burmistrzu, ja dzisiaj zagłosuję za tym budżetem, ale pańskie zobowiązanie, które ta, tutaj pan wypowiedział, że pan dokładnie przyjrzy się y, tym wydatkom budżetowym i pozwoli nam na przyjrzenie się radnym, to, to zobowiązanie ja biorę sobie tutaj za dobrą taką monetę z pana strony. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, szanowni, szanowni Państwo. Yy, najpierw odniosę się do tych yy, uwag, które usłyszałem od radnego Kardasza, a związanych z tym yy, niewykonaniem, niezrealizowaniem yy, tego, co nazywamy wolnymi środkami tej nadwyżki budżetowej. Otóż, proszę Państwa, ona się nie wzięła znikąd, tylko nie zmienialiśmy planu dochodów w zakresie podatku od osób fizycznych. Podatek planuje się na poziomie wskaźnika, który określa minister finansów. Panie radny Kardasz.
I praktyka w jego pozyskaniu jest taka, że ostatnie miesiące, listopad i grudzień, to są miesiące, kiedy z reguły ta ilość podatku jest największa. I to z tego powodu, proszę pana, nie zmieniałem planowanego, bo nie sądziłem, że aż tak katastrofalnie będzie wyglądał listopad i grudzień w dochodach, w dochodach właśnie od osób fizycznych. A to są miesiące, zwykle to bywały miesiące, kiedy gro tego podatku spływało. Także tu na przyszłość, żeby pan też o tym, o tej, o tej, o tej istotnej sprawie pamiętał, bo sugerowanie w pańskiej wypowiedzi, że to jakaś moja nieporadność, po prostu jest przekłamanie. Mówiąc, proszę państwa, o tym, że nie będę głosował za budżetem, bo uważam, że argumentacja pana burmistrza dotycząca konieczności roz, no, zapłacenia za koalicję, to kosztowna to będzie koalicja spółdzielni mieszkaniowej, czy danie pieniędzy jakimś tam instytucjom, to ja nie, nie mówiłem, że im się nie należy. Tylko mówiłem o tym, że w tym momencie dokonujemy, rozstrzygamy o hierarchii. Jeżeli mamy szukać oszczędności, to tych oszczędności powinniśmy szukać wszędzie, proszę państwa. <clears throat> To tylko w takim kontekście o tym powiedziałem. Nieprawdą chyba jest to, co powiedział pan radny Ściseł, że dwadzieścia kilka milionów zadłużenie wynosi na koniec dwa tysiące dziesiątego roku. Otóż to zadłużenie przekracza niewiele ponad osiemnaście milionów złotych, a to jest istotna różnica. Każdy z państwa chciałby tę tą różnicę na pewno dysponować. No cele oczywiście publiczne mam na myśli, bo to prywatne nas nie interesują. I chciałbym a propos zadłużenia powiedzieć, proszę państwa, że mamy jedno z najmniejszych zadłużeń w województwie. Jesteśmy w czołówce tych najmniej zadłużonych, jeśli chodzi o przelicznik na jednego mieszkańca. Także nie ma, nie ma tutaj tragedii. Natomiast, natomiast no ciągle mam takie wrażenie, odnoszę takie wrażenie w wypowiedziach właśnie radnych koalicyjnych, że no, popieramy, nie zmieniamy, robimy to, co Zwoliński zaplanował, nie utożsamiamy się jednak z tym, po to, żeby potem powiedzieć, no nie mogliśmy tego zrealizować z oczywistych powodów, że był to budżet nierealny. Dlatego ja za swoim budżetem nie będę głosował, będę przeciwny, bo uważam, że w ciągu miesiąca moglibyście Państwo przygotować taki budżet, który byłby już poprawiony i za którym moglibyśmy podnieść lub tej ręki podnieść się lub tej ręki nie podnosić. Dziękuję.
Panie burmistrzu, panowie burmistrzowie w zasadzie, przepraszam. Szanowni radni, szanowni goście, panie przewodniczący Rady Miasta.
Nie zazdroszczę panu, panie burmistrzu, stanu finansów, w jakim pan je zastał w Lubartowie. Nie cieszę się z tego, że nie mamy najwyższego zadłużenia i że możemy się cieszyć, że nie jesteśmy w czołówce gmin zadłużonych, ponieważ uważam, że aktualne zobowiązania są zbyt wysokie. Nasz klub Porozumienie dla Lubartowa podjął decyzję, zresztą podczas rozmów koalicyjnych sami zgłaszaliśmy propozycję, żeby do dwudziestego ósmego jednak spróbować wypracować ten budżet. Zostaliśmy przekonani przez współkoalicjantów, że faktycznie jest zbyt mało czasu, należy ten budżet przegłosować. I również tak jak tutaj przed chwilą pan radny Ściseł, nasz klub do końca lutego będzie czekał noweliza- na nowelizację obecnego budżetu. Ale proszę Państwa, żeby coś nowelizować, żeby mieć konkretny pomysł na zrealizowanie pewnych obietnic również wyborczych, to trzeba mieć również źródła finansowania. Ja zgadzam się w zupełności z wypowiedzią pana radnego Zielińskiego, bo to była, to była piękna lekcja dla samorządowców, jak powinni funkcjonować, jak powinni zarządzać swoim mieniem, tak żeby to było z korzyścią dla wszystkich. I usłyszeliśmy o dy- dy- dywersyfikacji źródeł finansowania. No, pomysł być może trafiony, ale chciałbym się dowiedzieć nieco więcej o pomysłach. Zgadzam się, ale nie sposób jest tylko i wyłącznie. Ja na przykład jestem przeciwko y, organizowaniu akcji w postaci za, kolejnego zadłużenia miasta, czy poprzez obligacje miejskie, czy jakiekolwiek inne, szukanie zupełnie innych źródeł finansowania y, w tym akurat elemencie. Jeżeli chodzi o inwestycje energooszczędne, no zgadzam się w zupełności. Ener- inwestycje energooszczędne, one najszybciej pokazują, że inwestycje, które zostały poczynione przez ostatnie minione lata, one pokazują oszczędności, czy to w utrzymaniu szkół, przedszkoli, czy innych obiektów użyteczności publicznej. Ale proszę sobie prześledzić właśnie ostatnie osiem lat. Od tego momentu sześciu milionów złotych, o których wspomniał, wspomniał pan Jan Ściseł, i przeanalizujmy kolejne budżety, plany rewitalizacji w tym mieście, projekty, które były przygotowywane dla Lubartowa. Czy my tam widzieliśmy inwestycje, które służyły szukaniu oszczędności w instytucjach w, yy, i, i powodowałyby oszczędności, yy, yy, jeżeli chodzi o, o, o energię elektryczną, energię cieplną? Zdawkowo, wyrywkowo. Przede wszystkim przekonywano nas najpierw w dwa tysiące czwartym, ja nie byłem wtedy jeszcze radnym. dwa tysiące czwarty, dwa tysiące szósty rok, dwa tysiące czwarty głosowany plan rewitalizacji i pierwsze pomysły tej koalicji na miasto, na to, co ma być realizowane. Kostka brukowa i fontanna.
Przechodzimy do kolejnego planu rewitalizacji. dwa tysiące sześć dwa tysiące dziesięć. Kostka brukowa i wyrzucenie, wyrzucenie kupców. Gdzie są te inwestycje w drogi? Gdzie są te inwestycje, które są tak miastu potrzebne? I teraz. To, co mnie niepokoi w tym budżecie najbardziej, to fakt następujący. Dokładnie za cztery dni, za cztery dni dokładnie, miasto dowie się, czy w ogóle dostanie chociażby złamanego eurocenta. Bo będzie po pierwszym etapie ocena wniosku na plan rewitalizacji rynku dwa. I będzie wiadomo, czy w ogóle miasto gra dalej. Nie pytam o ilość błędów, bo tego wniosku nie widziałem, potrafię liczyć, po prostu potrafię analizować tę dokumentację. Proszę Państwa, ja kibicuję, chociaż byłem przeciwko temu planowi rewitalizacji, który był wtedy głosowany, ale kibicuję, żeby te środki z Unii Europejskiej znalazły się na to przedsięwzięcie, bowiem jeżeli okaże się, że, że jeżeli zakończy się to fiaskiem, to dwa miliony osiemset, dwa miliony osiemset osiemdziesiąt siedem tysięcy trzeba będzie szukać, trzeba będzie ten deficyt pokryć najprawdopodobniej kredytami. I zgadzam się z tą opinią właśnie pana radnego Kardasza, że nie wolno decydować, a założenia w wydatkach, jeżeli chodzi o, na, o ten rok i o kolejny, jeżeli chodzi o rewitalizację rynku dwa, to nie jest cztery miliony dwieście tegoroczne, półtora miliona wydane w zeszłym roku. To jest osiem milionów założeń. Tak więc pytam się, czy jeżeli okaże się w tym momencie, że nie jest możliwa realizacja właśnie tego planu rewitalizacji, to należy wstrzymać wszystkie prace? I kto będzie odpowiedzialny za to? Obecna koalicja? Czy być może opozycja podejdzie i uderzy się w piersi? Słuchajcie, pomyliliśmy się. To było niepotrzebne. Trzeba było realizować zupełnie inne pomysły i nie iść w tym kierunku. A przede wszystkim umowę podpisać najwcześniej, za te cztery dni, kiedy będzie wiadomo, czy w ogóle pierwszy etap został osiągnięty. Proszę Państwa, nie zgadzam się, że podmioty, które funkcjonują w mieście, powinny tylko i wyłącznie spotykać się i rozmawiać na zasadzie warknięć. Podmioty w Lubartowie powinny z sobą rozmawiać. I trzeba też pamiętać, że ugoda też jest wyrokiem. Ugodę zawiera się na sali sądowej. Ja nie chciałbym, dzisiaj sytuacja miasta jest bardzo trudna, ale ja pamiętam inny podmiot w Lubartowie w dwa tysiące szóstym, Podmiot, który też miał bardzo trudną sytuację finansową, który zwracał się do instytucji w mieście o umorzenie tylko i wyłącznie odsetek i słyszał odmowę, i słyszał odmowę. Nie patrzono, że jest trudna sytuacja finansowa tego podmiotu. Odmawiano. Nie, proszę Państwa. Dzisiaj jest możliwość, żeby ważne instytucje w mieście porozumiały się i dogadały. Tylko to nie może być na zasadzie, że za takie dogadanie będzie można podać do prokuratury którąkolwiek ze stron. Taka, takie porozumienie musi być korzystne dla jednej i dla drugiej strony. Jeżeli jeden może ustąpić i drugi może ustąpić, to róbmy to. Jeżeli jest wyciągnięta dłoń, to ją uściśnijmy. Ja wolę, żeby zostały zawarte ugody, niż żebym miał yy, być obarczany z jakiekolwiek konflikty czy cokolwiek innego. Natomiast, proszę Państwa, nie może to brzmieć kabaretowo, bowiem kabaretowo to to, co się działo w Lubartowie, to wyglądało przez, przez ostatnie cztery lata. A negatywnymi bohaterami tego kabaretu niestety był obecny prezes Spółdzielni Mieszkaniowej Tomasiak i były burmistrz Zwoliński. I takiej sytuacji nie możemy dopuścić do tego, żeby ona się powtórzyła. Bo nie wolno y, y, postępować w ten sposób. I cieszę się, że akurat burmistrz Bodziacki znalazł czas i y, potrafi rozmawiać. Natomiast nie chcę abstrahować od tego, odejdę od tematu rozmów, ponieważ muszę się skupić na budżecie.
Krótko, krótko.
Tak, ostatnia rzecz, właśnie to planowanie. Proszę Państwa, jak usłyszeliśmy dane, które przytaczał pan Ścisły, nie będę ich powtarzał. Widzimy, jakie były plany, a jakie jest realne wykonanie. Tak więc z takiego bardzo optymistycznego planowania też należy brać pod uwagę, że nie jest to wariant najlepszy. Chyba że się bierze do planowania optymi-, optymist-, negatywny, czarny scenariusz i potem jest, jesteśmy mile zaskoczeni. Ale z tego planowania na temat zeszłorocznych dochodów do budżetu miasta widzimy, że no, rzeczywistość była szalenie brutalna. No ja rozumiem, że można pomylić się o ułamki procenta, ale nie o dziesiątki procent.